Z samej definicji, z założeń, jest to program, który powoduje silny i przyspieszony rozwój obszarów wiejskich wśród producentów żywności, którzy współpracują i którzy potrafią robić rzeczy pyszne, o których pamiętamy, gdzieś tam mamy w głębokiej pamięci zapisane pyszne smaki z dzieciństwa. I to powoduje, że, że ten, kto potrafi przetwarzać a, i dobrze sprzedać, korzystnie sprzedać, ma satysfakcję finansową, ale jednocześnie kupując surowce do tej swojej produkcji od sąsiadów, powoduje, że powstaje ssanie na rynku. Powstaje, w związku z tym wywołuje się rozwój obszaru. To jest tajemnica tego, o co nam chodzi.
Funkcjonujemy w sieci ponad dziesięć lat. Jest to element promocji nas, Mazowsza, promocji naszej kultury, naszej tradycji, naszego dziedzictwa narodowego, naszej e, chęci zdobywania rynków również zagranicznych. Także żeby pokazać to, co mamy tutaj na Mazowszu najlepszego, najsmaczniejszego, pokazać producentów, którzy te produkty wprowadzają na rynek.
Sieć dziedzictwa kulinarnego to przede wszystkim identyfikacja. My uważamy, że identyfikacja dobrych, tradycyjnych produktów. Znaczek z jednej strony zobowiązuje do przestrzegania zasad, zasad jakości podawanych do sprzedaży, serwowanych w restauracjach dań. Myślimy, że członkowie sieci są w pełni odpowiedzialni za to, co pokazują, co konsumenci spożywają i przynosi to obopólne korzyści zarówno nam, odbiorcom, jak i również producentom.
Rynek się rozwija, coraz to nowe podmioty do nas dołączają, coraz to nowe podmioty widzą w tym dodatkowe źródło dochodu. Często jest tak, że to jeden przekazuje drugiemu informacje o sieci, o tym, co ta sieć daje, że widać nas nie tylko tutaj na Mazowszu, widać nas w Polsce, widać nas na świecie.
Tak, tak, jak najbardziej. Uważam, że to jest bardzo, bardzo fajna inicjatywa, e, zwłaszcza sieć kulinarnego dziedzictwa. Myślę, że to się będzie jeszcze bardziej rozwijać, ale już na dzień dzisiejszy ja widzę korzyści.
Na pewno bardzo fajny klimat, jeżeli się wszyscy spotykamy, czyli nawiązujemy kontakty, wymieniamy się poglądami, jak i doświadczeniami, jakie, jakie zdobyliśmy poprzez kontakty z, z klientami. Dla klientów ta czapeczka, ten nóż jest dla, tak jak w moim odczuciu, jest to mm, symbol jakości, czyli czegoś, co, czegoś, co jest bardzo wysokiej jakości, czyli czapeczka kucharz, kucharz, widelec, nóż ko kojarzy się bardzo dobrze jako produkt wysokiej marki.
Dobrą stroną tej sieci to jest przede wszystkim to, że promuje produkty naturalne, że produje, promuje małe firmy, które produkują w sposób naturalny, które nie muszą dodawać środków E, żeby ich produkt był smaczny, miał ładny zapach i nie psuł się.
To daje jakby też mi podwójną satysfakcję. Raz, że ten znaczek, który umieszczam na swoich produktach i którym jakby się reklamuję, jest dla mnie jakby powodem do dumy, ponieważ w tym, członkami tego dziedzictwa są również producenci, może nie tego samego co ja, ale innych produktów, które są na podobnym, może czasami na dużo lepszej, wyższym poziomie jakości, bo na przykład mogą się pochwalić certyfikatem ekologiczności. Dziedzictwo kulinarne jest jakby bardziej wszechstronnym znakiem. Ono obejmuje i producentów, i przetwórców, i również restauracje, hotele, czyli miejsca, gdzie jakby cały ciąg technologiczny od powstania surowca, czy od powstania, od tego rolnika, który wyprodukował bardzo dobrej jakości owoce, bardzo dobrej jakości jakieś inne e, płody rolne, po przetwórcę, który zachował wszelkie reżimy i dołożył wszelkich starań, żeby nie popsuć tego dobrego surowca, poprzez e, sprzedawcę, czy przez restaurację, czy punkty, gdzie można nabyć. Ten konsument docelowy może kupić ten produkt i cieszyć się tą jakością, bo on po drodze po prostu zostało wszystko zachowane w należyty sposób.
Powiedzieć, że bazujemy w osiemdziesięciu procentach na lokalnym produkcie, od lokalnych dostawców, rolników, czy też wołowina, czy wieprzowina, czy też owoce, czy warzywa. Tylko i wyłącznie, tak? Nie szukamy gdzieś dostawców dalej, tylko i wyłącznie z naszego własnego regionu. Daje to bardzo dużo, tak? No ludzie szukają czegoś naszego, jakby szukają tych smaków sprzed lat, tych przepisów sprzed lat.
Przede wszystkim są to jakieś nasze rodzinne tradycje. Nasza rodzina pochodzi z Urzecza. W tysiąc dziewięćset czternastym roku przenieśliśmy się z Zawisły, z miejscowości Łukowiec do Góry Kalwarii. Osiedlili się, pobudowali dom i założyli sad. Był to jeden z większych sadów w okolicy. Ten ogród miał około hektara. Było tam sporo różnych gatunków drzew owocowych. No i tematem numer jeden, jeśli chodzi o zaopatrzenie ludności, to była Warszawa. Dziadek pakował na wóz konny jabłka, gruszki, a w okresie, w okresie letnim również czereśnie, bo to był taki temat na Warszawę bardzo ciekawy. I wiózł to na ulicę Polną w Warszawie.
Całym pomysłodawcą tego gospodarstwa to był mój mąż. Jako że e, przeprowadziliśmy się ze Śląska, ja zrezygnowałam z pracy na uczelni i myślałam, że będziemy sobie tutaj wypoczywać. Natomiast mój mąż nie umie robić nic malutko, no i zaczął robić dużo. W tej chwili mamy trzydzieści pięć kóz, pięćdziesiąt cztery owce, kamerunki, kozi ser, którym obdarowujemy wszystkich naszych znajomych w koło. No i znajomych też z okolicznych miejscowości. Przyjeżdżają z bardzo daleka, bo z Warszawy, z Gdańska, z Koszalina. Ser zbiera wiele laurów ministra rolnictwa, bywa też na stołach wyśmienitych gości. Wszystkie imprezy, jakie są, duże wesela, stoły wiejskie, więc nie obywają się, żeby tam brakowało naszego sera.
Ja jestem zwolennikiem podtrzymywania tradycji, kultywowania tradycji. W naszym domu cały czas preferowana jest tradycyjna polska zdrowa żywność. Sok, który towarzyszy nam od pokoleń, jest bardzo rozpoznawalny i cały czas jest to ten sam sok, ten sam sok, który kiedyś robiła dla nas babcia, moja mama, ja teraz robię dla naszych dzieci i nasze dzieci już wiedzą, jak ten sok powstaje i cały czas jest tym lokalnym, tradycyjnym produktem.
Logo to jeszcze jest zbyt mało znane klientowi. Musimy jeszcze wiele włożyć wysiłku, żeby to logo było rozpoznawalne. Na razie logo znają producenci i to może nie wszyscy. Natomiast
Klienci bardzo mało się tym interesują, przejdą obok tego i nie reagują w ogóle na taki znak.
Tak, szkoda. Małe wsparcie jest medialne, jeśli chodzi o podniesienie marki dziedzictwa kulinarnego. Teraz Polska, idąc do sklepu, patrzymy na produkt, aha, wiem, nasze, moje. Szkoda, że nie możemy odczuć mi takich samych odczuć, jeśli chodzi o e, mm, nasz produkt, tak? Czyli naszą, nasz, naszą licencję, o której dzisiaj mówimy, o której, którą, mm, którą się dzielimy.
My jako producenci, jak gdzieś jedziemy z promocją, to najpierw edukujemy masę ludzi, czy jeździmy po szkołach, edukujemy dzieci, co ten znak oznacza, czy to będzie sieć dziedzictwa kulinarnego, czy lista produktów tradycyjnych, czy znak Polski Producent Żywności. Tych znaków jest bardzo dużo, które nas motywują do tego, żeby nadal wytwarzać tą zdrową żywność, ale jednak jest to za mało rozpowszechniane w telewizjach publicznych.
Myślę, że fajnie by było, bo to my mówimy, my o tym naszym produkcie. Warto by było, żeby ten nasz produkt, czyli dziedzictwo kulinarne, gdzieś wesprzeć mocniej. Chcieli, żeby, nie, żeby to również inni klienci usłyszeli, aha, to jest coś fajnego. Nie tylko dla mnie, ale na pewno dla innych również producentów byłoby to bardzo ważne, a szczególnie tych, którzy chcą przystąpić. Żeby już nie zachęcić tych innych, którzy by mogli z nami maszerować.